Dzień dobry, witam wszystkich. U mnie dzisiaj zimno się zrobiło, więc ciepły polarek. Czerwonego nie lubię, ale widzę, że nawet mi pasuje. Okej. Jeśli się jeszcze nie znamy, to nazywam się Monika Gaweł, jestem neurologopedą, który pracuje zdalnie, czyli jestem wszędzie i można ze mną mieć konsultacje nie wychodząc z domu. Mam tych pacjentów no już trochę i codziennie się widuję z jednymi lub drugimi, a są i tacy, których widzę od poniedziałku do piątku. Dobrze, nie przedłużając, kontakt do mnie pięćset dwa osiem dziewięć dwa sto siedemdziesiąt sześć, także es em esek, jakby co. Komentarze rzadko czytam, jakoś tam nie wchodzę, ale jak już się dorwę, to podpowiadam. No nic, dobra, lecimy. Dzisiaj przygotowałam też pięć jesiennych rzeczy. Zaczniemy może od najprostszego przykładu, czyli cebula. Uwaga. C, B, L, C, B, L, C, B, L, C, B, L. Cebula. W ogrodzie rośnie C, B, L. Dobra. W ogrodzie jest cebula, są ziemniaki, ziemniaki, ziemniaki. I już mamy dwie rzeczy, cebula i ziemniaki. Jeszcze raz. Cebula i ziemniaki. I ostatni raz. Cebula i ziemniaki. No dobra, to będzie jeszcze zielona sałata. Zielona sałata.
No dobra, mamy trzy rzeczy. Pierwsza to była cebula, ziemniaki, sałata. To jeszcze mięso dołożyć i już mamy obiad. Wyobraźcie sobie taki, takie ziemniaczki z cebulą. Yy, niam, niam, niam. Choć yy, ja nie jem za wiele ziemniaków, bo one po trzydziestce sprawiają, że się tyje. Chociaż pamiętam, jak wcześniej jadłam ziemniaki, to też taka nabita byłam i no raz na jakiś czas ok, przynajmniej dla mnie, ale nie codziennie. Także cebula, ziemniaki i sałata. A teraz będzie kukurydza. Kukurydza. Ku, ku, ry, dza. Ku, ku, ry, dza. Ku, ku, ry, dza. Pamiętamy, co było pierwsze? Ta, co się jak się kroi, to łzy lecą. To była cebula, ziemniaki, sałata i teraz kukurydza. Ok, to jeszcze czosnek nam został. Czosnek. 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 No dobra. Specjalnie nie pokazywałam e, obrazków, bo chciałam, żeby troszeczkę pamięć się poćwiczyła, ale teraz nie będę już taka wredna i pokazujemy. Od początku cebula, cebula, ziemniaki, ziemniaki, sałata, sałata, kukurydza, kukurydza, Czosnek, czosnek. Czosnek naj, e, chyba gorzej będzie zapamiętać. Ok. Obejrzyjcie filmik jeszcze wielokrotnie, zostawcie łapkę w górę, żebym wiedziała, że tam ktoś jest i ogląda te filmiki i mam dla kogo tworzyć. Choć czasami jak już taka cisza jest, to, to się dopominam i dostaję feedback, że ktoś tam jednak mnie ogląda albo popatrzę w statystyki. No ale dajcie znaka, że jesteście. Do zobaczenia za tydzień.